Kiedy ludzie się nauczą, że przemoc niczego nie rozwiązuje.
No co tak się tnie? Dobra. To już jest kolejny odcinek, tak jak mówiłem. Znowu zmagam, zmagam się z tym Hellblade'em. O!
Kovalayın!
Gincie wszyscy, gdzie?
Beni yenemeyecek.
Gdzie z tymi łapami?
Może nie zauważyłeś, że już przegrałem.
Seni gözüm kapalı bile yenerim.
No.
Widziałem, jak kogoś
Dobrze.
Widziałem, jak kogoś zabił.
To jest to. A nie, jest.
Gel buraya.
Tak jest.
Zapłacisz za to!
Uff.
Kime boyun eğmek istiyorsun? Gel buraya.
Kurde. Mi się udało.
Kovalayın.
On próbuje mnie zabić!
Nie mogę uciekać. Jezus, nic nie widzę.
Gel buraya.
Dobra. Jeszcze tak ze dwa.
Gel buraya.
Kurde.
Nie dajcie mu zjeść!
Tu będę chyba bezpieczny.
Kaçman fayda etmez.
To nic nie widzę.
Belki farkında değilsin ama hali hazırda kaybettin. Beni yenemeyeceksin.
No. Ło.
Kaçmasına izin vermeyin.
Tu muszę jakoś uciec bokiem, bokiem.
Kovalayın.
Flaga. Oj, kolejna flaga.
Seni gözüm kapalı bile yenerim.
Niech was szlak.
Kurde! Powinno mi dodać życia za to, że zabiłem kogoś.
Jeśli spowodujesz jakieś zajście, najlepiej będzie.
Ojeju, nie mogę tego przejść. A tak dobrze szło.
لن يكون ذلك عسيرا جدا.
Mm.
تريد أن تموت؟ فليكن ذلك. تريد أن تموت؟
Mógłbyś od razu go zabić.
فليكن ذلك. إذا أردت الأمر على ذلك النحو فسوف أنهي حياتك.
Aj.
تريد أن تموت؟ فليكن ذلك.
Jaki templariusz fajnie.
إذا أردت الأمر على ذلك النحو فسوف أنهي حياتك.
O, chłopie. Lejzes.
اقبضوا عليه، اقبضوا عليه.
Pis Allah! Geber kafir!
Proszę, nie zabijaj mnie! Pomocy! Pomocy!
Kaybetmeyin onu!
O, patrzcie jaki pech. Teraz mam pełne życie, jak zdobędę flagę. Jezus. Przedtem nie mógł tego zdobyć. O.
Kovalayın!
يهرب إلى طريق مسدود. لقد انتهى. تريد أن تموت؟ فليكن ذلك.
Muszę się wcisnąć punkt, żeby właśnie o.
Beni yenemeyecek.
حسنا.
Kaçman fayda etmez.
Dobrze.
Kaçman fayda etmez.
Nie dasz rady mi uciec!
Teraz stoczymy tą bitwę.
Poddaj się! Nie masz dokąd uciec!
No. Giń.
Zanim umrzesz, chcę spojrzeć ci w oczy.
Czuję, że spodziewałeś się kogoś innego.
Co to za czarnoksięstwo?
Żadne czarnoksięstwo. Wiedzieliśmy, że się zjawisz. Robert musiał się upewnić, że będzie miał czas się oddalić.
Więc ucieka.
Nie da się zaprzeczyć, że odnieśliście sukces. Zrujnowaliście nasze plany. Najpierw skarb, potem nasi ludzie. Kontrola nad Ziemią Świętą zaczęła nam się wyślizgiwać. Ale potem zobaczył okazję. Odzyskać to, co skradziono. Obrócić wasze zwycięstwa na naszą korzyść.
Al-Mualim wciąż ma wasz skarb, a waszą armię już raz pokonaliśmy. Nieważne, co planuje Robert, nie uda mu się.
A, ale teraz nie mierzycie się tylko z templariuszami.
Mów do rzeczy.
Robert jedzie do Arsuru z propozycją, by Saraceni i krzyżowcy połączyli siły przeciwko asasynom.
To niemożliwe. Nie mają ku temu powodu.
Być może nie mieli, ale teraz im go dałeś. Dziewięć powodów. Ciała, które po sobie pozostawiłeś, ofiary po obu stronach. Uczyniłeś asasynów wspólnym wrogiem naszym i Saracenów. I dzięki tobie dokona się zniszczenie waszego zakonu. Dobra robota.
Nie dziewięć. Osiem.
Jak to?
Nie jesteś moim celem. Nie zabiję cię. Możesz odejść, ale nie idź za mną.
Nie muszę. Już i tak za późno.
Zobaczymy.
Czekaj, babo. No to cwaniaki. No nie. Oh man, ale ja nie, to jest niemożliwe. A on, oni nie chcą, żebym tego prze... Witam po przerwie. Nie zgadniecie, co się stało. Muszę od nowa zabić tego. Tą babkę, przynajmniej.
Chwała Salahadinowi!
Przynajmniej ją jakoś tam z nią pogadać. O matko. Ale to jest... Czemu? Czemu tak się stało? Dobra. Jak ją zabiję, przynajmniej... No, prawie zabiję. Wtedy się widzimy.
Kes, durdurun onu!
Witam z powrotem. Nie uwierzycie, ale od, od razu mi się udało ją zabić. Przynajmniej, no, z nią pogadać. Teraz spadam. Spadam do... do bazy. <laughs>
Kime boyun eğmek istiyorsun?
No,
Geber kafir!
Zobaczymy, czy będą tacy zwinni.
Çekil önümden yoksa ederim! Hırsızlar kara ağacına muhtaç. Kaçman fayda etmez.
O! Widzę flagę. Oj.
Geber kafir!
Aaaa! Ło, to się udało.
Nie powinni walczyć.
Trochę tutaj jest.
Zatrzymać go! Gel buraya!
No co wy to robicie?
Jak?
To niebezpieczne jest, można spaść.
Jak to się stało?
إنه ينهك نفسه!
Nie wiesz o tym.
اقبضوا عليه!
Pływę.
Kime boyun eğmek istiyorsun? Gözünüzü dört açın, geri dönün onu!
No. Musiał spaść.
Kaçmasına izin vermeyin!
Ej, to mi podnieść ten
الأمر على ذلك وسوف أنهي حياتك. إنه ينهك نفسه!
Uciekam od was.
اقبضوا عليه!
Hmm.
Belki farkında değilsin ama Kime boyun eğmek
Biegniemy, biegniemy.
Gel buraya.
O! A. Dobrze. Biegniesz, biegniesz, biegniemy. Co tych łuczników tak dużo tutaj? Będę biegał nie samym szczytem, tylko tak między, więc nie zobaczą mnie. Skakuj.
Przeklęty! Przeklęty król chrześcijan i przeklęta jego armia niewiernych!
Co ten człowiek robi?
Występują przeciw woli Boga i muszą za to zapłacić.
No i ładnie ich zgubiłem, nawet ich nie widać.
Gdziekolwiek się udadzą, zostawiają po sobie jedynie cierpienie.
Hazır olunca ortaya çıkacaksın.
Nazywają to krucjatą. Krucjatą w imię czego?
Mam to, czego ci trzeba.
Ignorant?
Po co to komu? Nie pozwólcie mu uciec!
O, tam będą.
Błagam!
Przestań uciekać!
Nie zrobiłem nic złego!
Nie zdołasz Dobrze znam to miasto. Znajdę cię!
Gdzie ta nasza baza? Tam? To stół?
Przestań, proszę!
No.
To boli!
Już niedaleko.
Nieważne. Bóg już cię przeklął. Jemu nie zdołasz uciec.
Stoję tu dziś przed wami, by was przestrzec!
Oj. Oj. Skakuj.
Jeśli Ryszard zajmie Jaffę,
No.
To była pułapka.
Podobno pogrzeb zmienił się w chaos. Co się stało?
Roberta de Sable tu nie było. Wysłał kogoś innego. Spodziewał się mnie.
Musisz udać się do Al-Mualima.
Nie ma czasu. Powiedziała mi, dokąd pojechał. Co planuje. Jeśli wrócę do Masjaf, może mu się udać, a wtedy obawiam się, że zostaniemy zniszczeni.
Zabiliśmy większość jego ludzi. Nie da rady zorganizować prawdziwego ataku. Zaraz. Powiedziała?
Tak, to była kobieta. Wiem, dziwne, ale nie pora teraz na to. Teraz musimy skupić się na Robercie. Może i przerzedziliśmy jego szeregi, ale to sprytny człowiek. Zmierza do Ryszarda i Salahadina, by przedłożyć im prośbę, aby zjednoczyć ich w walce przeciwko wspólnemu wrogowi. Przeciwko nam.
Z pewnością się mylisz. To bez sensu. Ci dwaj nigdy...
Ależ owszem, i to tylko nasza wina. Ludzie, których zabiłem, z obu stron konfliktu, ważni dla obu przywódców. Plan Roberta może jest ambitny, ale ma sens. Może mu się udać.
Posłuchaj, bracie. Sprawy przybrały nowy obrót. Musisz wrócić do Masjafu. Nie możemy nic zrobić bez pozwolenia mistrza. Możemy narazić całe bractwo. Myślałem, myślałem, że nauczyłeś się już tego.
Przestań chować się za słowami, Maliku. Machasz kodeksem i jego przykazaniami jak jakąś tarczą. On coś przed nami ukrywa, coś ważnego. To ty mi mówiłeś, że nie możemy wiedzieć nic na pewno, tylko podejrzewać. No więc podejrzewam, że ta sprawa z templariuszami to coś więcej. Kiedy skończę z Robertem, pojadę do Masjafu po odpowiedzi. A może ty możesz tam się udać?
Nie mogę opuścić miasta.
A więc wyrusz między ludzi. Znajdź osoby, które służyły moim ofiarom. Dowiedz się wszystkiego. Masz się za uważnego. Być może zobaczysz coś, co mi umknęło.
Nie wiem.
Muszę to przemyśleć.
A więc rób, co musisz, przyjacielu. Ale już czas, żebym jechał do Arsuf.
Bądź ostrożny.
Będę, obiecuję.
No to jedziemy do Arsuf. A to już w następnym odcinku. Na razie to tyle.
Módlmy się, aby wszechwładny i przepotężny Bóg ustał nas godnymi.
Subskrybujcie, komentujcie. Dzięki za uwagę. Cześć!